Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie powiem Wam o najważniejszym oprysku, teraz, jaki należy teraz właśnie wykonać na warzywach. I to nie tylko na cukinii, nie tylko na selerach, na wszystkich warzywach, które rosną w gruncie. Tu jeszcze Wam powiem, że ja opryskiwałem już prędzej, z samego rana. Spójrzcie tutaj, jaka pszczoła wysmarowana w pyłku z cukinii. Chodzi sobie szczęśliwa. Zobaczcie, z ledwością się unosi. <clears throat> Ale wracając do tematu. Ten oprysk jest bardzo ważny. Można powiedzieć, jak to cytując klasyka, że kluczowy dla prawidłowego rozwoju, dla zdrowia warzyw. Dlaczego tak jest? Po pierwsze, padło bardzo dużo deszczu. Spadło około 100-110 litrów wody. I teraz w tak wilgotnym środowisku, ponieważ to jeszcze w ogóle nie schnie, bardzo łatwo rozwijają się wszelkiego rodzaju choroby grzybowe. Na cukiniach, na ogórkach to będą mączniaki. Na selerach choroby grzybowe, liści, tak samo na pomidorach. Może to być już zaraza ziemniaczana, może to być alternarioza, czyli wszystkie choroby, których my chcemy za wszelką cenę uniknąć. I tak, żeby nie dopuścić do tych chorób, musimy wykonać teraz oprysk. Oprysk, nie polecam tutaj oprysków chemicznych, chyba że już ktoś ma naprawdę zaatakowane uprawy, no to wtedy należy to zrobić, ale w przeciwnym wypadku, gdy jeszcze nie ma żadnych oznak chorobowych, gdy nie musimy się martwić tym, że nasze warzywa chorują, możemy zastosować opryski naturalne. I pierwszym opryskiem, jaki możemy wykonać na praktycznie wszystkie warzywa, to jest oprysk z żywokostu. Oprysk z żywokostu, który dobrze zadziała ochronnie na warzywa, dobrze zadziała również jako nawóz. Kolejny oprysk to oprysk ze skrzypu. Ze skrzypu polnego zalewamy skrzyp, odstawiamy go na 2 tygodnie. Taką gnojówkę rozrabiamy w stosunku 1 do 10, również spryskujemy. Skrzyp ma to do siebie, że odkaża, ale też chroni przed szkodnikami. Tak samo sprawa ma się z czosnkami. Tak samo sprawa ma się z opryskiem z drożdży.
Można zastosować również oprysk z gnojówki z pokrzywy. Teraz, pomimo tego, że jest środek sezonu, możecie jeszcze pryskać warzywa gnojówką z pokrzywy w tym celu, żeby zapobiegać, żeby nie dopuścić do infekcji, do zakażenia warzyw. Nie dość, że ochronicie warzywa, to dodatkowo dacie im nawóz, który jest im teraz bardzo potrzebny. Po tak dużej dawce deszczu, jaka była, i po tak wilgotnym lecie, wbrew pozorom w lipcu, od połowy lipca u mnie padało praktycznie 2 tygodnie, było parę dni cieplejszych, teraz znowu cały dzień padało, więc ryzyko wystąpienia chorób jest dość duże. Ja sam walczę na ogórkach z kanciastą plamistością. Co mi się uda podleczyć ogórki, to pokazują się nowe ogniska choroby, ale to, co wyrasta z ogórka młode, jest zdrowe, więc choroby udało się uniknąć, ale niemniej jednak trzeba nadal dbać, chodzić, sprawdzać i wedle potrzeby pryskać, bo nie ma się co oszukiwać, bez oprysków ogórka już by nie było w tym roku. Napiszcie, jak wy jeszcze pryskacie, czy pryskacie w ogóle warzywa po tak dużych opadach deszczu. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.